Na pierwszy słupek spróbuj. Biegnij na pierwszy słupek.
Tak?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Żółtą, za chwilę czerwoną, później to samo, czerwoną.
Do niego, do niego! Jedź, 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 jedź!
Puść ten. Dobra, dobra.
Spokojnie, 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 poszła, spokojnie.
Idź Kuba, idź.
Zostaw, zostaw, zostaw!
Graj tego.
Spokojnie.
Graj Przemka w już. No nie, nie krzycz.
Środek przejmuj, przesuwajcie ludzie pozycję! Dojdź, dołóż nogę, dołóż nogę. Powalcz o piłkę, powalcz. Za nim. Graj, graj!
Ej.
Leci 80 metrów, to jest bronię taką dostał.
Bez wyczucia.
Wracaj, wracaj!
O Jezu.
Jezu.
To będzie ten klub. Zagraj do boku, graj.
Nie bój się grać!
Bez sensu, no. No pa, Kwiatek ma marał siłę i gra do przodu. Patrz. Kurwa, środek nie jest
Za nim, za nim.
Oj.
Martin jakoś nie tak daleko nie tam.
Cicho tam siedzi, kurwa.
Sroka to jest dzisiaj na boisku?
To nie jest Pawełek.
A gdzie jest? Tak, strzelam bramkę, to
Martin!
No i...
Kurwa, sami się strzelę.
Do ziemi.
Jedź, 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 jedź!
Dobra piła.
Na swoim połowie.
Przesuńcie, przesuńcie!
Messi, ja piszę.
Przesuńcie tam!
Jak oni nas kręcą, jak oni nas kręcą.
Brawo, Mark.
Zacznijcie grać, ludzie!
Jest, no
Kurwa, mać mi...
1-1. No.
Dobra.
Aj!
Dobra, a kurwa sam zjebał.
No i Krzysia tam jeżdżą na straży.
Wiecie się.
Odwróć, uderz!
Mieć tam coś karnego, coś.
Jak krzyczą ciągle. Rzuć!
Gdzie leci, na kogo grać?
Zagraj, wyrzuta.
Ale... Uderz pierwszej.
Uderz, kurwa.
Uderz w piłkę!
O Jezus.
Wejdzie.
Balony!
Nie było, nie było.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, no. No dojdź jeden do niego, na co wy czekacie, ludzie?
Faul.
Powalcz, powalcz o piłkę, dojdź do niego, dojdź do niego!
Dojdź sroka!
Jeden, raz do środka zbiegaj! Powalcz o piłkę! Teraz zostań, zostań na 30 metrze, zostań tam!
Jeden musi tak, na dobitkę na 30-20 metrze. Nie pomogą.
Ale dokładnie!
Super. Pokaż mu się koń. Jej, jej, no ja pierdykam. No kurwa, takich jak się nie strzela. Nie! Długi róg, dobrze! A widzisz. Tak się powinno walczyć.
Stefek! No jedź, Dawid!
Czemu główką to nie?
Ja pierdykam.
Podnieś się tam, Kuba!
No.
A Kuba już się kładzie.
O mój Boże, by nie wygada tego nie ja. Kurwa, nie.
Twoja!
Ziemia!
Rusz.
No mało co by go sprawdził.
Ostrzej, ostrzej, Giemka, ostrzej! Podnieś głowę, grają już! Dojść Mikołaj bliżej, dojdź bliżej! To nie jest, to nie Rataja zawodnik jest! Chyba będą się ganiać z gościem, no.
No, ładna piła.
Mówi się, kurwa, staj na 20 metrach, to po co?
Ja tam długo będę czekał.
Patrz, a tam pusty.
Dawaj, Kwiatek! No to ty jeździsz, ja nie jeżdżę do
Komu, kurwa.
Mówię, no ze 150 km.
Uważaj, uważaj.
Kurwa i będzie.
Zacznijcie grać, ludzie, jeszcze!
Ale gdzie Gralak stoi, no?
Mikołaj! Ty nie jesteś napastnikiem, człowieku! Nie bój się grać!
Idzie!
Nie bój się!
No wróć się, kurwa, po tą piłkę.
Dajcie kurwa do niego!
No graj mu piłkę! Kurwa mać, no! Zacznij! Dobra. A, łap, łap piłkę. Pokaż się, Kuba! Jeszcze! Stańcie tutaj, tu! Paweł, no jak, człowieku, popatrz trochę!
No i teraz rzuć wszystko na jedne ten, niech podejdą wszyscy, ty, jak jest minutka.
Stań, Paweł, wejdź! Paweł, wejdź!
Łącznie z bramkarzem, bo jest ostatni gwizdek, podejrzewam, kurwa teraz.
Patryk, zamknij!
Ale tu niech ktoś też zamknie, no. Za głęboko.
Dobrze.
Za głęboko.
Grajcie jeszcze!